Cześć moi drodzy, to jest następny odcinek. A jedź, poszedł won mi stąd. Ale już? No. Uff, nie ma go. A to jeszcze ten kot jest, ale dobra, z kotem sobie poradzimy jakoś inaczej. E, co ja miałam tu wam powiedzieć? Aha, znalazłam sobie, jak zapewne już wiecie, darmowe źródło glowstone'a. Mm, darmowe. Czyli glowstone'owe creepery, które mi wybuchają od czasu do czasu. O, tam widzicie, jest jedna taka górka z glowstone'a. Muszę ją skopać właśnie. Ale tak jakoś średnio mi się chce. No cóż. Gdzie ja mam ten glowstone? Tu mam glowstone. On bardzo szybko mi rozmnaża wszystkie rzeczy. Ponieważ nie jest mi potrzebny ani do budowy, ani do niczego. Ja go sobie mogę zużyć. Ale w dalszym ciągu proszę Was o jakieś wskazówki dotyczące tego kolektora. I tak, ja wiem, że na pewno już mi wszystko op- popisaliście w innych odcinkach, poprzednich w sensie. Mm, ale nagrywam to jakoś tak, y, mam wenę, więc nagrałam sobie więcej odcinków. Znaczy chcę nagrać więcej odcinków. I naprawdę usiłuję to ogarnąć, ale bardzo mi nie wychodzi. Dobra, no i na ile to mi wystarczy? Mam już cztery materie, trzy, cztery w sumie. Bo wiecie, o co chodzi? Ten kolektor, on mi zrobił coś, zrobiłam coś takiego tu w nim. Nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam, czy ja to źle... O! Czy ja to źle zrobiłam? Ale dobra. No coś w każdym razie jest niby. Coś tu się zrobiło, dziewiętnaście tych mobius. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. To się kopiuje tutaj. Niech się kopiuje spokojnie. A ja mam już czternaście czarnej materii. Ładnie. Przyda się. Ale olśnijcie mnie naprawdę, o co z tym chodzi, z tym kolektorem, bo... Mm, czytałam nawet na mm, wiki tam Equivalent Exchange, ale jakoś niewiele mi to pomogło. Nie wiem, czy to ja jestem taka lewa i tempa do wszystkiego, czy co, ale tak. Y, zrobimy sobie alchemy baga. Set item, to, to, tam, gdzie one są tu?
Gdzieś wyżej chyba, nie? Alchemy bag. Alchemy bag. Gdzie jesteś? Hello? Ja cię szukam, tak? Hmm. Tablet do transmutacji sobie zrobię zaraz. No bez jaj. Al... O, są alchemy bagi. Ten na przykład. A, czyli najpierw sobie muszę zrobić biały. A biały się robi z Alchemical Chest i tych trzech Covalence Dust. Dobra, czyli wełna. Wełnę muszę mieć, na pewno muszę mieć obsydian, na pewno muszę mieć mm, diament. Kurde, nie starczy mi diamentów. Dobra, diamenty wezmę sobie zaraz rozmnożę. Mm, jeszcze było stony. Stone. Aha, starczy mi diamentów, ale i tak muszę je... A nie, Alchemical Chest się... Dobra, Alchemical Chest się robi jeszcze inaczej, czyli to, dobra. To, to, to. To. Tego nie, ale drewno tak. I w sumie chyba tyle, nie? I co tu mogę zrobić? Jeszcze czegoś mi brakuje. A, zwykły stone. No tak. Chwila, stone. A co tu robi cobblestone? Sio. No. I teraz? Będzie? Czy nie? Fajnie, że mam rzeczy z czarnej materii. O, jest Alchemy Bag. Dobrze. I teraz mam tu gdzieś barwniki, ale mam czarny i wezmę sobie, zrobię niebieski. I gdzie mam ten Alchemy Bag? Niebieski jest Alchemy Bag. Dobra. No. No. Pięk, pięknie. Nie, to nie to chciałam. E, tylko jeszcze nie wiem, co tu włożyć w sumie, bo będę sobie go nosić na razie. E, idę diamenty rozmnażać, bo niewątpliwie się przydadzą. I zaraz wyciągnę expa i coś sobie zenchantuję.
Tam te ciemne creepe-, creepery są, nie wiem, czy mnie któryś zaraz tu nie, nie przydybie. No spoko. Niech się kopiują. Cały stack mogę mieć nawet. Ja zaraz mogę jeszcze pojechać żelazem, nie? To już wolniej. Dobra. I lapisem też. O, lapis jaki cenny, no proszę. Kto by się spodziewał. A to? Już mniej. Dobra. Starczy mi tych diamentów pięćdziesiąt, kurczę. To jest właśnie to, jak w krótką chwilę. Hop, hop, hop. Spadaj, szczur. No won. Ech, jak w... Co tu mi się świeci? Jakiś kryształ? Czyżby? A i owszem. No tylko nie mam kilofa znowu, super. Małe polowanko. O, jedzenia też nie mam, mam surową rybę tylko. No ale dobra, od biedy. Tam mam ogra. To ja tego ogra sobie uduszę i ubiję. Bo ogry są fajne! Chociaż ich nie lubię. Znaczy dają obsydian, więc z tego powodu są spoko. Posz-, poszedł, no. Już. Już go nie ma. Tam jeszcze mam jakieś potworki. Tu mam szkielety i tego skorpiona. I co wy mnie strzelacie, wy? I co, i co jeszcze? Nie chcę tylko tu trafić na wilkołaka, bo to byłby prawdziwy pech, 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 powiedziałam. Jeszcze mnie zatruł jeden dureń. O, szkieleciki mogę bić, bo szkieleciki są fajne i łatwe do zbicia. Ten niech sobie wybucha. Szkoda tylko w sumie, że straciłam expa, bo mogłam nad nim pod-, na, na nim podekspić trochę, ale już trudno się mówi. Nie mam kilofa, to węgla nie wykopię, a chciałam. Szkoda. Ups, tam jest wilkołak. Dobra, to spadam do domu w takim razie. Da fuck, co tam robi mój creeper? Znaczy mój creeper. Co na, mo-, co na dachu mojego domu w ogóle robi jakikolwiek creeper? Ogniowy czy ciastkowy? Ja go na wszelki wypadek utłukę. Ogniowy, bo się nie pali. Spadaj pan.
Nie idzie za mną i dobrze, niech nie idzie. No i ten z góry tu mi spada jeszcze. Świetnie. Żyć nie umierać po prostu. Eee, tu mamy tak, obsydian. Potem tu mamy gdzieś drewno, hopsa. Cenne rzeczy dajemy tutaj, sortujemy. Dlaczego mi sortowanie ekwipunku nie działa, powiedzcie? Bo nie działa mi. Mam ustawione, że niby R, no i za, za cholerę nic. Miałam wziąć expa, tak? Najpierw coś zjem. Co by tu chlebki sobie pojem. Smacznego, na zdrowie. Jeszcze? To jeszcze. Sobie zrobię, sobie zrobię, sobie zrobię. Na przykład, jakie, co z, tutaj mam z czarnej materii? Set item. Co to jest? A jak to się robi? To trzeba znaleźć, czy jak? To się jakoś... Dobra, nieważne. E, co my tu mamy jeszcze? Mm, Arcan Bor, y, Vis Condenser, jakiś coś tam, fajnie, super, świetnie. Obsydianowe itemki, burgery. Ale dobra, zostawmy te burgery w spokoju. Friend Onion Rings, super, świetnie, cieszę się. Bardzo się cieszę nawet. Zombie Scepter, coś tam. Um, z czarnej materii miecz na przykład. To jest dobra inwestycja, czy nie? Co w ogóle z czarnej materii się robi? Red Matter Hammer, super. Dark Matter Boots. Relay M K dwa. Można by zrobić w sumie, kurczę. Ale Antimatter Relay jeszcze. Nowa Catalyst. Co to jest w ogóle? Kurczę. Mm. O, mam pomysł. Po, po, podsyłajcie mi tutaj w tym filmie mm, dobre filmy opisujące mod Thaumcraft i Equivalent Exchange, ponieważ e, próbowałam poszukać, ale wszystkie mnie tak nudziły, że wyłączałam je po kilku chwilach. Po prostu autorzy kompletnie nie potrafili kompletnie nie potrafili jakoś zainteresować czy zaciekawić. Po prostu usnęłam i już.
Aha, miałam sobie zrobić miecz. Teraz pytanie, diamentowy czy jaki? No niech będzie, że diamentowy. Kolejny. No dobra. Ulepszamy. trzydzieści sharpness tylko, to nie. Jakiś najwyższy level chcemy ulepszyć. Tam był trzydziesty pierwszy. Nie mogę się tak rozpędzać, no. Tam mi coś warkocze w ogóle gdzieś na górze. Co to ma być? Sharpness, knockback, venom aspect. Może nie. Sharpness i fire aspect. To by było marzenie. Też mogę sobie zrobić Bane of Arthropods, ale po co, skoro... Super, świetnie. Aaaa. Mam ochotę, wielką ochotę sobie wgrać, yy, jak to się nazywa? Ten mod, który miał Ewares, że sobie ustawiał levele, co na co chce ulepszyć, bo to jakiś koszmar jest po prostu. Tak klikać bez sensu. No i super, i ciągle na pająki mi wyskakuje. Looting Ice Aspect, świetnie. Knockback, super, looting. Aha, bo looting to więcej wypada. <sighs> Knockback, Smite Ice Aspect, po co mi Ice Aspect? Hello? Looting, no i co? Venom Aspect, świetnie. trzydziesty looting, knockback, sharpness. Bane of Arthropods, knockback, Bane of Arthropods. Świetnie. Coraz lepsze ulepszenia mamy tutaj. Wyczuwacie sarkazm, prawda? Jaka ironię. Bo w sumie to już sama nie wiem, co to jest. Knockback, Ice Aspect, lela, już mi się... Już mi się mylą te ulepszenia, Boże kochany. Sharpness. Świetnie. Jeszcze możecie mi wspomnieć, bo będę chyba się y, przymierzała do zbroi z czarnej materii, to możecie mi powiedzieć, czy ona się niszczy, czy skoro ja się nie niszczę, y, używając jej, to... Dobra, zrobię smite na czwarty już. To czy... Jeszcze raz, co ja miałam powiedzieć? Skoro ja się w niej nie niszczę, to czy ona się niszczy na mnie? O. Coś w tym stylu. Store X P.
Wow! Spierdzielaj! Ani mi się waż wybuchnąć tu. No ładnie by mi tutaj urządził. No wiecie, co to był za creeper, nie ten, co odwraca się, się i w ogóle otoczenie. A to dlaczego nie zniknęło gówno? Jednak to było zły, złe ulepszenie. Chociaż może. Na trzy. Tak trochę kiepsko. O, zatłukę tamtego miłego pana. Co by mi tu przez przypadek się nie wytentegował. Tylko po co mi, ja się pytam po co? O, zobaczę, jak tu mi leci z tym kon-, ko-, ko-, kolektorem. Trochę mi to potrwa jeszcze. Co by tu zrobić? Dobra, nic by tu nie zrobić w sumie. Mam ochotę się wybrać na jakieś, nie wiem, kopalnie albo coś, ale mówię wam, nie znajduję tutaj żadnych ciekawych, ciekawych miejsc, kopalni i tak dalej. To mnie bardzo denerwuje, szczerze przyznam. E, tutaj dostawię sobie to. Zrobię sobie kilof. Jeden, jeden i drugi. Co ja zrobiłam? Nie, no to po co mi diamentowa motyka? Jezu, jaką ja jestem sierotą, no. Nieważne. Pomińmy to sobie chwilą milczenia, chwilą ciszy. Nie wiem, nazwijcie to jak chcecie. Ale ja zrobię taki myk, że to sobie poodkładam teraz. E, to sobie chlebek sobie zostawię, ale diamenty odłożę. I teraz tak, biorę kilofy, biorę eks, mam kilofy, mam kilofy, biorę expa i ulepszam jeszcze kilofy. Withdraw X P, dobra. Spoczko. Jeden mogę ulepszyć w sumie efficiency i unbreaking. Efficiency, unbreaking. Unbreaking trzy. Dobra, może być unbreaking trzy, a ten może być efficiency.
Albo nie wiem w sumie. Efficiency, tam było dwa, Fortune jeden, Efficiency jeden, Unbreaking, Efficiency, Unbreaking, Fortune, Efficiency, o i Efficiency, Unbreaking, dobra. To mamy kajlofy. I z tymi kajlofami pójdziemy sobie wykopać. Aha, jeszcze łopatę bym wzięła. Wezmę łopatę. Wezmę łopatę, nawet dwie. Albo i trzy takie y, żelazne. Mam alchemy baga, to tam trzy żelazne łopaty i proszę bardzo. Zamykam drzwi, żeby nie było. A kaczuchę olać tam. Może bym się do kopca wybrała w sumie w Twilight. Albo i nie. Sama nie wiem, szczerze mówiąc. Właśnie nie przepadam za Twilightem, może dlatego, że mi strasznie laguje gra. Coś czuję, że niedługo tych alchemii bagów będę musiała porobić sobie dużo więcej niż mam. Co to za ulepszenie? Efficiency Unbreaking. Dobra, to efficiency wcale nie jest takie efficiency, jakby się mogło wydawać. Po prostu nie wiem, wydaje mi się, że kopię normalnie, jak nie wolniej. A to? To nie jest tylko unbreaking. Czyli, że co, że wydłużona żywotność niby? Może być i tak. Znajdę sobie jakąś jaskinię na przykład. Co wy na to? Tam gdzieś jest mój dead point. Tak, bo znalazłam coś tam. E, ale stwierdziłam, znaczy teraz stwierdzam, że tam jest jeszcze, jeszcze dla mnie ciut zbyt niebezpiecznie. I ja tam sobie wrócę ze zbroją z czarnej materii. Tak, mądrze lecę z tym całym expem. Dobra, wykopię ten węgiel. Wrócę do domku. Odłożę expa i w następnym odcinku sobie y, pobujamy się po jaskiniach. Taki dłuższy odcinek może, chociaż nie wiem w sumie. Ale chcecie się pobujać po jaskiniach, to kurczę mi je znajdźcie. Dajcie, nie wiem, yy, no jak to się nazywa, seedy, mapy, czy co tam. Boże, seedy, co ja mówię, kordy. Seeda ja wam dałam w urodzinowym odcinku.
No, poszedł stąd. Coś by się przydało jeszcze zabić, nie? W ogóle muszę iść sobie powydobywać tam tego żelaza z tych... Yy, z tego statku, tam gdzie te bloki były. Przydałoby się przynajmniej. No dobra, to w takim razie ja się z wami teraz żegnam. Tutaj o, hops, zostawiam expa. No i zjem chlebek. Jeden, drugi, trzeci. I mówię wam wszystkim pa pa!